Smagowicz, obywatel miasta Krakowa, mały rycerz zakonu, Wielkiego Zakonu Rycerzy Jana Pawła drugiego od Matki Boskiej Bolesnej z Wykusu.
Mhm. Panie Jacku, proszę powiedzieć, bo tych rycerzy Jana Pawła drugiego to przybywa. Proszę powiedzieć, jaka była geneza, skąd oni się wzięli? To nowa wspólnota w Kościele.
Tak, to jest najmłodsza wspólnota w Kościele. Jest to e, suwerenna decyzja biskupa Henryka Hosera, bo zakon powstał w Warszawie, ma tam najwięcej chorągwi, w formie dziękczynienia za cały pontyfikat Jana Pawła drugiego. I zakon ma, w zasadzie powiem jednym zdaniem, przyczyniać się do formacji mężczyzn, bo mężczyzn ostatnio w Polsce jest po prostu bardzo mało. Są nieodpowiedzialni.
Mhm.
Wiwat Jezus! Są nieodpowiedzialni, stąd wzrasta liczba zarówno alimentacji, jak i aborcji.
Mhm.
To chcemy się tej fali przeciwstawić. Po tośmy powstali.
Y mhm.
Formujemy zarówno staruszków, zrywamy ich z tapczana, żeby nie leżeli, tylko żeby przekazali swoje doświadczenia. I również, yy, zwłaszcza w mniejszych ośrodkach, formujemy kadetów, młodzież.
Kadeci, czyli młodzież, czyli?
Tak, to młodzież od czternastu do osiemnastu lat.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób można wejść do tej wspólnoty, dołączyć do niej.
Pół, no to jest takie pół roku nowicjatu, a w szczególnych przypadkach e, można, e, dotyczy to starszego P S L u, to można na zasadzie już osiągnięć e, przy Kościele, powiem, przy Chrystusie, przy Kościele. To też tacy do nas ludzie trafiają, po prostu, żeby nie trafić, mówię, za wcześnie do łóżka czy do szpitala, tylko żeby się trochę poruszać, no i przekazać pełną wiedzę na temat e, objawienia.
Hmm? W czasie, rozumiem, męska sprawa.
Bo to jest męska sprawa, apostolat.
Rozumiem, że dzisiaj macie wspólne spotkanie. Kim są rycerze, którzy tutaj są? Skąd przyjechali?
Rycerze przyjechali z całej Polski, e, ponieważ e, mamy ich od Koszalińskiego przez Łomżę, Podlasie, Suwałki, Warszawę, Łódź. E, tam arcybiskup Jędraszewski był patronem, a teraz arcybiskup Jędraszewski jest w ogóle patronem całego zakonu.
Mm, mhm.
To, to jest decyzja episkopatu.
Mhm.
I także to są z całej Polski. No oczywiście Warszawa wiedzie w tym prym.
Może dlatego, że ma dobrych kapłanów do tej pracy.
Mhm. Potrzebni są
To są jeszcze kapłani, którzy współpracowali z ludźmi w osiemdziesiątym roku. A nasza chorągiew krakowska, którą miałem zaszczyt dzięki Duchowi Świętemu założyć, to ta chorągiew składa się z ludzi sierpnia z osiemdziesiątego roku.
zakładać. Mhm.
To są robotnicy generalni, tam jest jeden artysta, ale tak to są ludzie, którzy coś lubią robić, coś lubią dłubać, w duszach ludzkich również.
Kiedyś walczyliście, pięknie pan powiedział, że macie taką piękną kartę walki o wyzwolenie Polski, tej prawdziwej Polski.
Ona się jeszcze nie skończyła, bo w tej chwili mamy gender na Widnokręgu.
Jeszcze się nie skończyła. Dobrze, to, to proszę teraz powiedzieć, na czym polega teraz rola rycerzy Jana Pawła drugiego.
Generalnie polega na daniu świadectwa osobiście i na modlitwie.
Mhm.
Jest to zakon rozmodlony. Pielgrzymujemy zarówno do Matki Boskiej Piekarskiej, do Matki Boskiej w Warszawie, prawda, Pani Łaskawej, opiekunki zarówno Lwowa, Wilna, Warszawy i Krakowa. Stąd na przykład od tego roku ruszamy już nawet na wschód. Ruszamy na Ukrainę, do Lwowa. Mamy też swoją chorągiew w Ottawie. No na razie jesteśmy, można powiedzieć, na etapie yy, rozruchu. Rozruchu.
Mhm.
Dajmy sobie szansę. Są zakony, które mają po tysiąc lat, a mamy dopiero w sumie jedenaście, a w Krakowie czwarty rok zaczynamy, trzeciego grudnia.
Rycerze, pięknie pan powiedział, że rycerze Jana Pawła drugiego są w rozruchu, są przede wszystkim w Polsce, macie też już swoją e, działkę, e,
O, idą właśnie kadeci też nasi z Polski.
o pięknie, <laughs> swoich ludzi w Ottawie. W jakim kierunku to idzie? Chcecie, żeby rycerze Jana Pawła drugiego byli również w innych państwach?
Znaczy, oczywiście, no, po, do obowiązków obecnego państwa, to zresztą premier rządu powiedział, mamy ewangelizować. A żeby skutecznie ewangelizować Europę, musimy zacząć od siebie. A takim mottem jest, ci wszyscy ludzie to są pod jednego znaku, że nie chodzą za byle kim. Idą za Panem Jezusem i za Janem Pawłem drugim. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy żadnych innych patronów.
I niech tak będzie. I niech tak zostanie. Amen.
Tak, amen.
Dziękuję pięknie.
Pięknie.